Zadanie piętnaste. Dany jest ciąg określony wzorem takim. Dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden i ma musimy określić, czy dane zdania są prawdziwe lub fałszywe. Więc tak, ciąg jest y, ciągiem geometrycznym o ilorazie trzy. No to sprawdźmy. A jeden równa się trzy razy minus dwa do potęgi pierwszej, czyli trzy razy minus dwa, co nam daje sześć na minusie. A dwa to się równa trzy razy minus dwa do drugiej, czyli trzy razy cztery, otrzymujemy dwanaście. Moje Q to się równa to podzielone przez to, czyli dwanaście podzielone przez minus sześć, to się równa minus dwa. Więc to zdanie jest fałszywe. No i teraz tak, popatrz. Yy, mamy takie zdanie. Ciąg jest malejący. No to spójrzmy, policzmy jeszcze A trzy. Czyli A trzy to się równa trzy razy minus dwa do potęgi trzeciej, czyli trzy razy minus osiem równa się minus dwadzieścia cztery. I spójrz, tu jest minus sześć, później jest dwanaście, minus dwadzieścia cztery. Czyli to w ogóle nie jest malejące. To jest w, to nie jest w ogóle rosnące. Ten ciąg jest po prostu nie, nie e, mono... Oj, zapomniałam słowo. Madre mia. <laughs> Monotoniczny. O, nie monotoniczny. Już sobie przypomniałam. No i dobra. Czyli to zdanie widzimy, że jest fałszywe. I to wszystko. To wszystko, to wszystko, to wszystko. I teraz przeskakują zadania z ciągami. W sensie powtórki dodatkowe, takie okienka. No to trzymaj się. Pa, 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 pa.